Logistyczne przygotowanie do ultramaratonu warto rozpocząć od zapoznania się z trasą zawodów. Brzmi banalnie, ale jest szalenie ważnym elementem przygotowania się do zawodów. Nie wystarczy rzucić okiem na mapę, dowiedzieć się, jakie miejscowości będziemy mijać na trasie, ale trzeba wiedzieć, gdzie będziemy mieć najcięższe podejścia, najtrudniejsze zbiegi, gdzie będziemy mieli dostęp do punktów żywieniowych, gdzie będziemy mogli spotkać bliskich, którzy może dodadzą nam tylko otuchy, a może pomogą nam w punkcie z żywieniem, zmianą odzieży czy obuwia. Warto wiedzieć, czy w danym terenie dominuje teren skalisty, czy będzie dużo błota, czy należy przygotować się na potencjalną zmianę charakteru terenu, czyli na przykład bardzo duże odcinki płaskie pomiędzy odcinkami górskimi. To wszystko wydaje się banalne przed zawodami, ale nieprzygotowanie się w tym zakresie powoduje, że mimo że trasa zawodów jest publikowana rok wcześniej, my na trasie jesteśmy bardzo zaskoczeni. Ultramaraton to nie tylko bieganie, to też przygotowanie odpowiedniego sprzętu, sprawdzenie, czy wszystko będzie działać w naszej maszynie dobrze podczas zawodów. Generalnie biegniemy kilkanaście godzin. To czas, w którym nie ma możliwości nie poczuć się zmęczonym, nie ma możliwości nie poczuć zwątpienia. Takim sytuacjom pomaga uporządkowany system pokonywania trasy. Oczywiście można podejść do zawodów kto jak nie ja, mogę wszystko. Ale wtedy dominuje chaos i sukces, czyli ukończenie zawodów, jest rosyjską ruletką, może się udać lub nie. Moim zdaniem najlepiej przygotować się do ultramaratonu można w dłuższym czasookresie przed zawodami. Warto już miesiąc przed zawodami usiąść przy trasie, zastanowić się, gdzie najlepiej nocować, żeby można było do punktu startu możliwie komfortowo dotrzeć, ale też żeby osoby supportujące być może mogły skorzystać z noclegu w przygotowaniu na przykład ciepłej zupy, jeśli są to warunki zimowe i wymagają tego typu posiłków. Trzeba zwrócić uwagę na to, o której godzinie wyjeżdżamy na start. Nie zawsze wyjazd z domu jest najlepszym rozwiązaniem. Kiedy zawody startują o godzinie 4 rano, to tak naprawdę nie jesteśmy w stanie się położyć spać, jeżeli nie nocujemy gdzieś blisko miejsca startu. Warto to wszystko sobie wcześniej zaplanować i ułożyć w głowie. Ja nazywam to przejściem trasy zawodów. Zastanawiamy się, kiedy należy pojawić się na starcie zawodów i w związku z tym, gdzie należy spać, żeby na tym starcie stanąć w miarę zrelaksowanym, wypoczętym, bez chaosu w głowie, czy wszystko zabrałem.
Warto usiąść z kartką i napisać, co zabieramy, ale potem warto te rzeczy wyciągnąć z szafy, sprawdzić, czy plecak nie ma dziury, buty nie są w takim stanie, że za miesiąc nie będą się nadawały do biegania ultramaratonu, nasz plecak okazuje się niewystarczająco pojemny na długą listę sprzętu obowiązkowego, dlatego moim zdaniem warto usiąść już miesiąc przed zawodami, wziąć rzeczy tak, jakby zawody miały być jutro i wszystko przygotować, popatrzeć na to, zastanowić się, czy jest coś, co należałoby dokupić. Nie ma dużego znaczenia, czy weźmiecie żel energetyczny firmy A czy B. Większość zawodników musi pomyśleć o żywieniu już kilka dni przed zawodami. Koncentrujemy się zawsze na tym, żeby na zawody zabrać jedzenie, które dobrze działa, czyli takie, które wchodzi i pomaga nam w aktywności. Ale zauważmy, że problemy żołądkowe u mało kogo wynikają z tego, co zjedli w trakcie zawodów, czy wypili w trakcie zawodów. Większość problemów żołądkowych to te, które wynikają z tego, że wyjechaliśmy na zawody z rodziną, z bliskimi. No i oczywiście towarzyszy temu wspólne wyjście do restauracji, na obiad, na kawę, ciastko. No i wtedy dziełem przypadku jest to, czy to, co spożyjemy, będzie dla nas dobre, czy nie. Podobnie przed zawodami widzimy zawodników, którzy chodzą z butelką wody, nie rozstają się z nią na krok. Nawodnienie przed zawodami jest bardzo ważne, ale trzeba je rozpocząć już kilka dni przed zawodami. Nawadnianie w ostatnim dniu nie spowoduje wyrównania poziomu elektrolitów, ale mądre podejście przez ostatnie 3 dni przed zawodami, owszem, będzie dla nas miało kluczowe znaczenie w momencie startu. Organizm będzie maksymalnie przygotowany do zawodów. Zwróćmy też uwagę na to, co jemy przez co najmniej 3 dni przed startem. Generalnie trzeba zwrócić uwagę na to, że o ile żołądek zdąży dojść do siebie, nawet jeżeli 3 dni wcześniej zjemy coś, co nie jest dla nas idealne, o tyle wyrównanie makroelementów, mikroelementów w organizmie niekoniecznie musi mieć miejsce. W związku z tym dajmy sobie ten czas. Poświęcamy dużo czasu na treningi fizyczne, na bieganie, na dodatkowe dyscypliny, więc zwróćmy też uwagę na to, co dodatkowo decyduje o naszym sukcesie lub nie w trakcie zawodów. Żeby nie trzeba było mówić, że zepsuły mi się buty, można było to przewidzieć. Generalnie widzimy rzeczy, które mamy, wiemy, w czym biegamy, w związku z tym warto to odpowiednio przygotować. Ważnym elementem przygotowania do zawodów jest też rozważenie, czy przepak jest mi potrzebny, czy nie, co potencjalnie na przepaku mogę potrzebować. Biegacze dzielą się na dwie grupy biegaczy. Bardzo zachowawczych, czyli takich, co biorą ze sobą ogromną ilość rzeczy na przepak, i takich, którzy wychodzą z założenia, że nie potrzebują niczego.
Myślę, że żadne z tych podejść nie jest idealne. Warto zawsze przewidzieć, czy istnieje jakiekolwiek ryzyko, że coś się nam może uszkodzić. Możemy zahaczyć koszulką o krzaki, podrzeć ją. Oczywiście to nie decyduje o tym, że zejdziemy z trasy zawodów, ale pozbawi nas to jakiegoś komfortu, a powinniśmy dbać maksymalnie o komfort biegania w trakcie zawodów. Warto na długich zawodach na przepak włożyć ze sobą dodatkowe skarpetki, dodatkowe buty i nie wahajmy się, zmieniajmy skarpetki i buty, nawet jeżeli jest sytuacja taka, że dobrze się nam biegnie, wszystko jest ok. Jeżeli zmieniamy rzeczy na drugi sprawdzony komplet, to on też nam będzie dobrze służył, a stopy kilkanaście godzin w jednych butach, w jednych skarpetkach zawsze dostają w kość. Warto też na przepak włożyć jakieś sprawdzone swoje jedzenie. Czasami warto, jeżeli zawody są długie, a pogoda na przykład chłodna, warto włożyć jakiś normalny posiłek, jakąś kaszę z warzywami, jakąś zupę, może jakieś pierogi. Nie zawsze organizator dostarczy to, co lubimy. Nie warto wtedy tracić czas na zastanawianie się, co zjeść, a żołądek po kilku godzinach wysiłku bardzo podziękuje za jeden normalny kęs posiłku. Dlatego zabierzmy ze sobą nie tylko paczkę żeli energetycznych, ale też to, co lubimy. Czasami warto zabrać kanapkę. Dobrze jest jednak podzielić te jedzenia na porcje. Oczywiście mało kto poradzi sobie ze zjedzeniem całej kanapki na przepaku, ale zjedzenie kawałka kanapki jest już jak najbardziej możliwe i właściwie każdy zawodnik, nawet z czołówki, będzie w stanie w trakcie ultramaratonu spożyć taki posiłek. To dodatkowe paliwo, które zasili nasze magazyny energii na dłuższy czas w stosunku do węglowodanów prostych, które w postaci słodyczy przyjmujemy na bieżąco. Podczas ultramaratonu punkty z wodą nie zawsze są wystarczająco często do naszych potrzeb. W związku z powyższym warto wziąć ze sobą flaska z filtrem, żeby można było być spokojnym o żołądek. Rozpoczynając przejście trasy, warto zastanowić się, czy plecak, z którym chcemy pobiec, pomieści sprzęt obowiązkowy, ale również rzeczy dodatkowe, które chcemy ze sobą zabrać na trasę. Dobrze jest nie podejmować takich decyzji w ostatniej chwili, nie zastanawiać się, czy plecak, z którym biegamy na co dzień, będzie dobry. Ja zazwyczaj swoim zawodnikom zalecam trening na 2 tygodnie przed zawodami z plecakiem spakowanym na zawody, po to, żeby sprawdzić, czy wszystko na pewno gra. Wkładamy wtedy rzeczy w określone kieszonki, zapamiętujemy, gdzie je mamy, ale również sprawdzamy, czy jest nam wygodnie, czy plecak nie jest zbyt mały, rzeczy nie są upchane zbyt ciasno. Wyciągając z niego jakąkolwiek rzecz, która jest nam potrzebna na trasie, nie wypadają wszystkie pozostałe. Warto też się zastanowić, czy sprzęt obowiązkowy wymagany przez organizatora nie powinien być spakowany w jedną paczkę, żeby nie pogubić drobnych rzeczy, takich jak gwizdek, folia, dowód osobisty. Być może warto wsadzić to do kieszonki, która jest zasuwana, zabezpieczona i właściwie niedostępna w trakcie zawodów. Przechodząc trasę, zastanówmy się, który model buta jest naszym ulubionym.
To jest najważniejsza sprawa. Pamiętajmy, że buty, w których biegamy 20-kilometrowe treningi, niekoniecznie muszą być dobre na 240-kilometrową trasę. Dlatego warto w takich butach wystartować w biegu dłuższym, żeby mieć pewność, że te buty będą dla nas najwygodniejsze. Wybór butów nie może się jednak opierać tylko o nasze ulubione obuwie, ale też przede wszystkim o teren, w którym zamierzamy biegać oraz warunki pogodowe, w jakich będziemy się poruszać. Inne buty wybierzemy na błotniste trasy Bieszczadów, a inne na skaliste trasy Tatr. Dlatego zwróćmy uwagę, jaki mają bieżnik, w jakim są stanie technicznym, czy wytrzymają jeszcze treningi, które dzielą je od zawodów. Być może warto dokupić drugą parę. Czasami widuje się zawodników, którzy dzień przed zawodami chodzą w butach, których chcą wystartować, bo mówią, że muszą rozchodzić, bo właśnie wydarzyła się taka sytuacja. Ulubiony model buta uległ zniszczeniu i nie zdecydowali się na start w zniszczonej parze butów, dlatego kupili takie same nowe, jednak są niedostosowane do stopy. Pomyślmy o tym miesiąc wcześniej, wtedy mamy czas na spokojnie, żeby przygotować buty do stopy, żeby było nam wygodnie, ponieważ stopa na kilkunastogodzinnych zawodach i tak dostaje wystarczająco w kość, nie potrzeba jej dokładać przygód z nowym modelem buta. Pamiętajmy, żeby do przepaku zabrać nie tylko buty, które chcemy potencjalnie założyć, ale również skarpety. Czasami warto wymienić tylko skarpety na zawodach i osiągniemy zamierzony efekt, ale przygotowanie sprzętu na wszelki wypadek jest zawsze dobrą zasadą, ponieważ nigdy nie wiemy, co się wydarzy na trasie. Czasami ulubione buty potrafią spłatać figla i nie warto się z tym męczyć do końca. Czasami warto zmienić buty, bo na przykład zmienia się charakter trasy. Warto zwrócić uwagę, że zmienia się charakterystyka pokonywanego terenu i buty, które nadawały się w pierwszej części trasy, na przykład na bardziej błotniste odcinki, nie są już idealne na późniejsze szutrowe odcinki. Bardzo ważną rzeczą jest też zabranie ze sobą ekstra torby na zawody. Ekstra torba to jest torba tak zwanych przydasi, które prawdopodobnie nie zostaną użyte, jednakowoż warto ją mieć, bo raz na kilka wyjazdów zdarzy się, że potrzebujemy założyć coś nietypowego, na przykład zabrać dodatkowego buffa, bo wyjazd jest na tyle długi, że warunki pogodowe się zmieniły. Tak było na przykład na UTMB w 2012 roku, kiedy z wielkich upałów zrobiła się wielka zima i my nie mieliśmy ze sobą ciepłych portek w środku lata. To było dość niekomfortowe, dlatego warto ze sobą taką torbę zabrać. Warto jej nawet nie wypakowywać z samochodu, ale warto ją mieć na wypadek nieprzewidzianych zmian. Bardzo często przygotowując się do zawodów, wiemy, o której startujemy i zakładamy czas na mecie.
Ja zalecam założenie czasu na odcinkach. Nie zakładajcie, że tu będziecie po 6 godzinach, ale załóżcie, że będziecie tu po 2 godzinach, po kolejnych 3 będziecie tutaj, a w kolejnym punkcie będziecie po kolejnych 2 godzinach. Dlaczego? Dlatego, że wbiegając na punkt musimy wiedzieć, czy zabieramy ze sobą jedzenie na 2 czy na 3 godziny i nie ma znaczenia, czy do następnego punktu dobiegniemy w 6 godzinie, czy dobiegniemy w 7 godzinie. Warto się wtedy zastanowić, czy z przepaku zabierzemy rzeczy na kolejną całą część trasy, czy tylko na odcinek. Dzięki temu na punktach nie jesteśmy zdenerwowani, wszystko odbywa się zgodnie z planem, nie ma niepotrzebnego stresu, maszyna dalej może działać. Bardzo ważnym elementem przygotowania logistycznego są zakupy. Bardzo często zostawiamy na ostatnią chwilę zakup dodatkowych baterii, zakup jedzenia, picia. Nie ma takiej potrzeby, warto to przygotować wcześniej, niech leży w kącie spakowane i czeka na swoją kolej, żebyśmy tuż przed zawodami nie musieli się koncentrować na dodatkowych czynnościach, bo zazwyczaj jest ich wystarczająco dużo, a generuje to niepotrzebny stres i brak odpoczynku przed startem. Przygotowując się do zawodów, wiemy, czy naszą mocną czy słabą stroną są podbiegi czy zbiegi, trudny teren, czy wprost przeciwnie, łatwy teren. Dlatego warto przed zawodami wybrać odcinek trasy, który wydaje się dla nas relatywnie trudny i pokonać go w formie treningowej. Po co? Po to, żeby w czasie zawodów mieć komfort pokonywania odcinka trudnego, ale znajomego. To znacznie poprawia też umiejętności planowania trasy. Przebiegnięcie w formie treningu odcinka trudnego da nam komfort w czasie zawodów, ponieważ najtrudniejsze elementy będziemy mieli już przepracowane, pozostanie nam do przebiegnięcia to, co się nam wydaje łatwe. Pamiętajmy, że ultramaraton to jest taki dystans, na którym zmęczenie przyjdzie na pewno, nie ominie nas, w związku z tym im lepiej się na to przygotujemy, im bardziej będziemy oswojeni, tym lepiej dla nas. Dlatego treningowo warto biegać odcinki trudniejsze niż łatwiejsze. Taktyka to również przygotowanie logistyczne, a więc zaplanowanie, gdzie będziemy wymieniać odzież, gdzie wymienimy obuwie, gdzie zmienimy skarpetki, gdzie warto wziąć kije. Nie zawsze wszyscy lubimy biegać z kijami, czasami góry wydają się zbyt mało strome do kijów, ale warto je mieć w przepaku na wszelki wypadek, jeśli stopy odmówią posłuszeństwa, bądź my nieplanowanie stracimy nadmiar sił. Trzeba również zaplanować, gdzie dobierzemy jakie jedzenie, gdzie dobierzemy jakie ciuchy, gdzie zostawimy latarkę, czy może jakąś inną część wyposażenia. Jeśli w trakcie zawodów słuchamy muzyki, trzeba również zaplanować, czy musimy gdzieś dobrać lub zostawić powerbank, żeby uzupełnić energię w telefonie. Taktyka to również zastanowienie się nad tym, czy w trakcie zawodów warto skorzystać z pomocy osób trzecich, a więc z supportu, gdzie warto, żeby ktoś przyjechał, udzielił nam może jakiejś informacji, być może po prostu nam coś podał, być może po prostu zwyczajnie udzielił wsparcia mentalnego swoją osobą.
Ważne jest, żeby to wszystko zaplanować wcześniej, a w trakcie zawodów tylko realizować plan. W ramach dobrze przygotowanej taktyki na zawody nie można podejmować niepotrzebnego ryzyka, sugerując się tempem innych zawodników. Nie wiemy, jak oni się do zawodów przygotowywali, wiemy, na co nas stać. Jeżeli wiem, że jestem dobrze przygotowana fizycznie, robię swoje i wiem, że robiąc swoje, zrobię dobry wynik na miarę własnych możliwości. Podejmując niepotrzebnie rywalizację w pierwszej części zawodów, możemy spowodować zbyt duże osłabienie w drugiej części zawodów, a to bardzo istotnie rzutuje na wynik. Wszyscy wiemy, że zawody wygrywa się na mecie, a nie na pierwszych 100 metrach i niepotrzebne szarpanie się z zawodnikami na linii startu, oprócz tego, że będziemy z nich mieć fajną fotkę, niestety nie odbiją się na wyniku. Bądźmy spokojni, róbmy swoje, bo tak osiąga się najlepsze wyniki. Wgranie traka do zegarka przed zawodami to bardzo ważny, taktyczny element przygotowania logistycznego. Trzeba zwrócić uwagę, czy sposób nawigowania zegarka jest taki, jaki preferujemy. Ja na przykład nie lubię nawigacji szczegółowej, bo ona w kluczowych momentach zasłania mi komunikatami miejsca, w których należy skręcić. Dlatego trzeba to przetestować w warunkach treningowych, żeby wiedzieć, czy nam to odpowiada, czy nie. Trzeba zwrócić uwagę, jak zegarek komunikuje, że zbliżamy się do miejsca, w którym należy skręcić, jak komunikuje, że nie jesteśmy na właściwej trasie, dlatego warto zrobić sobie jakiegoś treningowego traka przed startem, pobiegać z zegarkiem, popatrzeć, jak on się z nami komunikuje, żeby nie było zaskoczenia w kluczowym momencie. Nie trzeba wtedy stresować się, że pogubimy trasę i polegać tylko i wyłącznie na oznaczeniu organizatora, ale z oznaczeniem czy bez wiemy, że jesteśmy na właściwej ścieżce. Nie ma nic bardziej deprymującego niż pogubienie się na zawodach. Osobiście sama przeżyłam to nieraz i wiem, ile to kosztuje energii niepotrzebnej, a niestety kilkukrotne zgubienie w czasie zawodów zazwyczaj generuje duży poziom frustracji i powoduje, że zawodnicy niejednokrotnie schodzą z zawodu. W związku z tym przygotujmy się taktycznie, wgrajmy traki, nie czekajmy na ostatni wieczór, wtedy zazwyczaj w nerwach z jakiegoś powodu on się nie chce zaciągnąć, internet jest za słaby, komunikacja jest za słaba i zamiast iść spać, odpoczywać, to my się bawimy zegarkiem. Zróbmy to wcześniej, kosztuje to niewiele energii, a daje dużo świętego spokoju. Pokonywanie trasy zgodnie z trakiem umożliwia nam zachowanie energii na pokonywanie jej we własnym tempie. Nie stresujemy się, czy jesteśmy na właściwej trasie, czy nie. Nie korzystamy z pomocy organizatora, ale polegamy na sobie. To daje bardzo duże poczucie komfortu, na który powinniśmy sobie pozwolić, a wystarczy poświęcić na to tylko kilka minut.